A masz poczucie, że takie osoby, które ostatnio wywołały dużo kontrowersji, mianowicie tutaj mówię o pani Caroline Derpienski czy chociażby Natalii Janoszek, masz poczucie, że takie sytuacje nie powinny w ogóle mieć miejsca w mediach?
Jakie?
Jak chociażby kariera, której rzekomo nie ma pani Natalii Janoszek i Caroline Derpienski, która przychodzi z ponad 80% fałszywych, fejkowych obserwujących na Instagramie i uważa się za gwiazdę.
Przede wszystkim to nie kilkadziesiąt tysięcy osób decyduje o tym, że ona jest gwiazdą, tylko wy dziennikarze i ludzie, którzy chcą oglądać. A i to, i to jest na tak. Bo ekscytujecie się tym, więc robicie z niej gwiazdę. I czy ja uważam, że to jest coś, co nie powinno mieć miejsca? Wręcz przeciwnie. My robimy biznes na show. Jakie by nie było, najbardziej idiotyczne, bezsensowne, bezpodstawne, robimy tutaj hajs na tym, że czasami udajemy idiotów, czasami jesteśmy tymi idiotami i jeszcze na tym zbijamy hajs, to jest genialne. Lub po prostu zupełnie co innego. To jest jedyne miejsce poza polityką, gdzie można zbijać kapitał i budować swoje imperium, robiąc show. A pod słowem show mieści się mnóstwo różnych terminów.
Mhm.
Czy to udawanie kogoś, wielkiej gwiazdy, czy udawanie idiotki, czy naprawdę bycie nią. I jakby obruszanie się, szukanie tutaj etyki na siłę, pozycjonowanie kogoś, czy jakby uzasadnienia, dlaczego ona tutaj jest, jest dla mnie co najmniej o jakieś 20 lat za późno. No bo jeżeli tak, to proszę przesiejcie o te wszystkie kurwy, wszystkich gangsterów, o to, o to, o to i co wam zostanie? Trzy osoby na krzyż, w tym ja.
Mhm.